Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w moich pytaniach skoncentruję się na inwentaryzacji gruntów tak zwanych kolejowych wykorzystywanych na ten cel. Otóż, jak wiadomo, tylko w części są one istotnie wykorzystywane. Jak mówili przedmówcy, część to są tak zwane rezerwy, często wieloletnie, właściwie będące nieużytkami. Chciałabym zatem prosić o informację na piśmie. Czy resort ma w ogóle wiedzę i jaki to areał służy, grunty kolejowe, jaki to jest areał? Pytanie drugie dotyczyłoby tak zwanych nieużytków. Zachęcam Państwa przejeżdżających przez Dworzec Zachodni. Proszę spojrzeć na te tereny, na te grunty kolejowe niewykorzystane przez dziesięciolecia. Kolejne pytanie dotyczy tak zwanej rezerwy. Także przedmówca przed chwilą mówił o tym, że to są znów wieloletnie, całe dziesięciolecia leżą tereny odłogiem w nadziei, czy też leżą, bo leżą, bo może kiedyś będą przydatne. Te tereny niewątpliwie należy zinwentaryzować, określić ich funkcje, a te, które są niewykorzystywane, oddać samorządom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.